Misiu?
A co?
A ja widziałam bobra nad rzeczką wczoraj przez okno.
Co?
No, bobra widziałam.
Wracamy do domu. Mamy jakieś okiennice albo co?
No ale misiu, o co chodzi?
O bobra! No nie wiesz, że bober to najbardziej niebezpieczne zwierzę na świecie?
Bober? Czemu bober?
Kiedy wędkarz łowi ryby, stojąc po kolana w rzece, wtedy bober podpływa i zaczyna podgryzać mu łydki, tak jak drzewo. No i wędkarz myśli, że to tylko skurcz łapie go od zimnej wody i stoi sobie dalej, nie? Bober podgryza mu nogi, tak że w końcu wędkarz się łamie i wpada do wody. Wtedy bober chwyta go zębami za włosy albo za kapotę, ciągnie do swojej nory i składa w nim jaja. Wystarczy?
No ale my nie łowimy ryb.
No to co? Ale myjesz czasem naczynia, prawda? I też stoisz wtedy. Jak się bober zalęgnie u nas w mieszkaniu, to będzie przegwizdane.
Nie mamy okiennic.
No to cóż, no, pozostaje mieć nadzieję.
O nie, ja się teraz boję.
No to co chcesz z tym zrobić, co?
Koniec z myciem naczyń. Koniec ze staniem w ogóle. Od teraz masz mnie nosić na rękach.